Nie planowałam. Spowiedź Boga usłyszałam. Opowiem, choć czuję trwogę. Nie liczył zysków i strat. Życie to nie bilans, to nie wyścig z diabłem, a z twoim ja. Dobro nie wyrówna bólu, śmiech nie odda łez. I nie chodzi o czysty dom, ani o kwiaty w oknie. Mówił, że te sukienki nic nie znaczą i trampki nowe nic. Że wciąż nie rozumiemy po co i jak żyć. Że dał nam wolę i sumienie, a my to gdzieś skryliśmy. Biegniemy jeden za drugim, a oczy nie widzą kierunku. Biegniemy, by biec, by stada nie zgubić gdzieś. Prężymy się przed ocenami tych, którzy nic nie znaczą. Skaczemy, jakby życie było cyrkiem. I mija kolejna dekada, bo komuś dał więcej niż pięć czy piętnaście lat. I patrzył ze zdumieniem, że nie pomógł w życiu czas, że pięć lat wystarczyło, by dotknąć śmiechu i szczęścia dotknąć. I dekady to za mało byśmy zrozumieli. Czuj i żyj, krzycz i pragnij, maluj sercem. Choć w duszy trwoga, długą była spowiedź Boga. Czasu mało, idź, nie czekaj. Bądź człowiekiem i szanuj drugiego człowieka.